Witam dzisiaj wszystkich serdecznie. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Wam pewną historię. Napisała ją nasza czytelniczka, która chciałaby się z Wami podzielić swoją historią, więc serdecznie zapraszam, posłuchajcie. Myśleliśmy, że dzieje się to tylko w filmach, ale i nam się to przytrafiło. Pewnej nocy przyśniła mi się moja babcia, która mówiła, jak bardzo za mną tęskni i chciałaby mnie zobaczyć. No cóż, babcia zmarła wiele miesięcy temu, ale postanowiłam z mężem, że muszę jechać i sprawdzić miejsce spoczynku babci i popatrzeć na jej pusty dom. Dotarliśmy do miejsca wiecznego spoczynku i zimno spłynęło mi po plecach. Małe drzewo spadło obok jej grobu. Pewnie to chciała mi przekazać moja babcia. Uporządkowaliśmy, ścięliśmy drzewo i poszliśmy do wsi obejrzeć dom. W wiosce jest dużo opuszczonych domów. Dom babci też stał pusty, bo zostaliśmy jego właścicielami, ale nie mieliśmy jeszcze zamiaru przeprowadzać się. Szliśmy ulicą, patrząc na domy i nagle w oknach babci domu zobaczyliśmy włączone światło. Popatrzyliśmy na siebie z mężem w szoku. Mój mąż zapytał mnie, czy dom nadal jest nasz? Według dokumentów, odpowiedziałam mu. W takim razie co się dzieje? Drzwi nie były zamknięte. Od progu wyczuwalny był zapach pieczonych ciast. Wybiegła dwu, może trzyletnia dziewczynka, a za nią kobieta. Zaczęła krzyczeć, że mamy wyjść, w przeciwnym razie zadzwoni po policję. Skromnie stwierdziliśmy, że jesteśmy właścicielami, po czym twarz kobiety zmieniła się. Przy herbacie nieznajoma ze zmęczonymi oczami powiedziała, że ma kłopoty. Mieszkali z mężem w mieście. Kupili mieszkanie na kredyt hipoteczny, ale jej mąż zachorował i zmarł. Sama nie byłaby w stanie spłacić kredytu hipotecznego, więc wynajęła swoje mieszkanie w mieście i zamieszkała na wsi, w której kiedyś spędziła dzieciństwo. Ale nawet tutaj miała pecha. Dom, do którego przyjechała, był już dawno zrujnowany. Poszukała opuszczonej nieruchomości i trafiła na naszą. Teraz jest na urlopie macierzyńskim i żyje z pieniędzy płaconych przez lokatorów. Kiedy to wszystko opowiadała, milczeliśmy i uważnie słuchaliśmy. Czy mogę zostać tutaj jeszcze trochę? Skończyła swoją historię. Mój mąż i ja wyszliśmy i naradziliśmy się. Stwierdziliśmy, że warto, by dom był pod obserwacją. Pomogliśmy jej, ale jeśli nas okłamała, to będzie miała nas na sumieniu. Teraz wymieniliśmy się numerami telefonów i od czasu do czasu dzwonimy do siebie, by życzyć sobie wesołych świąt. Nie mówimy jej jeszcze o przeprowadzce. Myślę, że moja babcia jest szczęśliwa, że jej dom pomógł osobie w trudnej sytuacji, bo zbudowała go własnymi rękami i bardzo go kochała.
Jest to bardzo ciekawa historia, która faktycznie wydaje się, że może być tylko w filmach, a wydarzyła się naprawdę. Co uważacie o kobiecie i mężu? Czy postanowili dobrze, że zostawili tą kobietę i pozwolili jej mieszkać? Inaczej znalazłaby się na ulicy. Było to poniekąd ich kosztem, ale czy zrobili dobrze? Czy tak powinni postąpić? Co byście zrobili na ich miejscu? Wyrzucilibyście tą kobietę na ulicę? Czy pozwolilibyście jej jeszcze zostać? Jestem bardzo ciekawa, co napiszecie, więc czekam na Wasze opinie, dajcie znać i do usłyszenia w kolejnej historii naszych czytelników. Pozdrawiam.